Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Ja znowu mrużę oczy. Za każdym razem, co nagrywamy, to nam świeci słońce. Ale dzisiaj to nie będzie taki pozytywny odcinek na początku. Chcieliśmy go nazwać To koniec. No tak, to koniec motoryzacji trochę jaką znamy, bo parę dni temu, 2 dni temu od czasu, kiedy to nagrywamy, podpisano ustawę, która mówi, że od 2035 roku będzie zakaz sprzedaży nowych pojazdów benzynowych. To wcale nie jest tak, że motoryzacja jaką znamy się kończy. Samochody benzynowe będą nadal. Zapraszam na kanał Povagowani. Robert świetnie pokazuje tam, czy też opisuje to, że nadal inżynierowie pracują nad tymi silnikami. Ale kończą się samochody. Z powodu ustawy, którą podpisano jedynie w Europie, no producenci niestety kończą produkcję spalinowych samochodów, jak na przykład ten Ford Mustang. I tak w zeszłym tygodniu daliśmy post o Chevrolecie Camaro. Napisałem żegnaj Bumblebee. Chyba najbardziej ja go kojarzę właśnie z filmu Transformers, ale chyba po 6 generacjach Camaro zakończyło produkcję silnika, znaczy w Camaro silnika benzynowego. Mówią, że to koniec, natomiast myślę, że to też jest jakiś taki wabik trochę na klientów w przyszłości i będą na pewno wersje hybrydowe, czy też już w ogóle elektryczne, jak na przykład Dodge Charger, który niedawno się ukazał, ale z kolei Challenger, czy też Dodge Challenger nie będzie już wypuszczało silników SRT, jakie znamy właśnie w wersji Hellcat. Został jedynie stary, poczciwy Mustang, ale on już też ma następcę Emacha. Żegnajcie V8. Ale jeśli się kończą V8, to trzeba znaleźć dobrą alternatywę. Ja już znalazłem swoją. Fisker Karma.
To jest egzemplarz, który importowaliśmy dla naszego klienta. Ciekawostką jest silnik, bo to są dwa silniki elektryczne o łącznej mocy 408 koni mechanicznych, każdy ma chyba po 120 kW. Natomiast jest tu też silnik benzynowy, który ładuje generator. Bartek przed chwilą powiedział, że to jest skrzynia biegów. Jak go podniósł, no to stwierdził, że faktycznie jest to generator, a myślał, że to jest samochód hybrydowy, który ma i dwulitrową jednostkę i silnik elektryczny. No, tych samochodów jest na tyle mało u nas, że nawet profesjonalni mechanicy mogą się pomylić. Ale ten samochód jest dużo ciekawszy w środku niż na zewnątrz. Sami sobie zobaczcie. A w środku jest dużo ciekawsze. Powiem Wam, że ta pozycja jest no wręcz idealna. Tak jakby ktoś, nie wiem, siedząc na kanapie, odrysował i przełożył tu. Zresztą zobaczycie sobie na przebitkach też tylne fotele. One no nie są kubełkowe, ale sprawiają takie wrażenie. A cały ten panel, który tu widzicie, ciągnie się na jednej wysokości aż do tyłu. Mega ciekawe, mega fajne auto. A ten egzemplarz ma już 12 lat. Tak, on jest z 2011 roku. No to już ile ma? To ma 12 lat. Nie jest to najnowszy samochód, ale musiał robić mega wrażenie. Wszystko, absolutnie wszystko jest pokryte skórą, ale nie prawdziwą skórą. Większość tych rzeczy tutaj to są kompozyty. Patrzcie w ogóle, dam zapłon, zobaczcie sobie, nie wiem, czy to będzie widać, przymknę może te drzwi, jak włączam jakiś bieg, na przykład drive, mamy taki kosmiczny, jak ze Star Treka dźwięk i zapalają nam się tutaj takie LEDy. Na przykład damy sobie R, mamy znowu inny dźwięk. Kurczę, te dźwięki tu są magiczne w tym samochodzie. Dajmy drive, o, i właśnie ten LED się połączył. Mamy tu oczywiście dotykowy wyświetlacz, mamy podgrzewane siedzenia, kierownicę, wszystko jest oczywiście elektryczne. No, nawet jak na tamte czasy musiał robić kolosalne wrażenie. Drzwi mamy otwierane elektronicznie. Wszędzie mamy to samo co tutaj, czyli taka szybka i LEDy schowane właśnie pod kawałem pleksy. A tak w ogóle to cały ten środek przypomina mi Jaguara XJ, XF-a. One też mają taki pełny tunel z takim monitorem. Nie wiem, jakoś tak nawiązuje. Kolejną ciekawostką to dach. Dach, solar dach jest znany w motoryzacji już w starych A8, D2, sam szyberdach był solarny. Tu cały ten dach jest w panelach fotowoltaicznych, nie, solarnych. To są panele solarne, nie fotowoltaiczne. Aby tu jeszcze fotowoltaika była, to mielibyśmy dopłaty. Aż jestem ciekaw, jak się z tyłu siedzi, więc wskakujemy na tył.
Z tyłu tu nie jest za wiele miejsca. Nie jest, czy nie ma za wiele, nie wiem jak się poprawnie mówi. Ale ten sam efekt co z przodu. Naprawdę ta pozycja jest mega fajna, mega wygodna. Choć jest tu takie małe wybrzuszenie i już walę głową w sufit. Natomiast to jest genialne. Genialnie wygodne. Super się tu siedzi. Czekaj, zamknę sobie drzwi i zobaczę, jak jest z zamkniętymi. Tym samochodem mógłbym jechać na wakacje. Patrzcie ten panel, on cały czas idzie w jednej wysokości. Tu oczywiście mamy opcję podgrzewania sobie foteli. O, nawet je włączyłem, a dziś mamy 14 stopni. I możemy sobie sterować szybami. Plus mamy dwa miejsca na kubki i baterię amerykańską firmy Procell, którą dziękujemy za ten odcinek. Na razie, żartuję. <laughs> Po prostu tu leżała. Doszukuję się tu schowka, ale nie ma, tylko z przodu. Natomiast mamy dwa złącza. Aha, jaka ciekawostka. Słuchajcie, myślałem, że tu są dwa gniazdka. Tu palec można? <laughs> Nie kopnie. Dwa gniazdka do zapalniczki, ale drugie to USB. 11 lat temu? 12 USB? Więc mamy i USB, i możemy lodówkę podłączyć. Mówię, idealne auto na wakacje. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście w ogóle więcej testów samochodów, w ogóle jakieś testy. Możemy je bardzo rozbudować, możemy się do nich przygotować merytorycznie do aut elektrycznych, które niekoniecznie znamy. Jest tego naprawdę sporo, a dużo się takich samochodów przewija przez nasz warsztat. Nie jestem w stanie wszystkiego i wszystkich samochodów pokazać. Mamy póki co jeszcze więcej tych samochodów spalinowych, zwykłych, ale te elektryki są coraz częściej, więc dajcie znać w komentarzach.
Tu składamy Challengera. Jeszcze zderzak, dokończyć zawieszenie. No taka, można powiedzieć, końcówka naprawy.
Zobaczcie, to jest tarcza hamulcowa w Lamborghini.
Lamborghini Urus, Lamborghini.
Lamborghini, nie Lamborghini. A oprócz tego jeszcze coś blacharsko dostało? Słupek albo tamten? Nie, nie ma.
Wiesz co, słupek nie, drzwi do wymiany, błotnik do wymiany. Czekamy jeszcze tylko na wsporniki błotników z ASO.
Czyli tu zwrotnica i co? I do poskładania.
No, chłodniczka, intercooler założyć i do poskładu.
Czyli podłużnica nie dostała, nie mamy tu żadnych takich przykrych tych.
Nie, nie. I na lakier. Jeszcze przeddamy na zbieżność, żeby sprawdzić całą geometrię i tyle.
A co ze zderzakiem? Bo ten jest poklejony.
No, zderzak fajnie przyjechał cały ze Stanów Zjednoczonych. Jest tylko tu uszkodzony, ale to będziemy naprawiać.
Ciężko, żeby z Kambodży.
<laughs> Tak, to normalnie pospawamy, pozgrzewamy.
Czyli to się da pokleić.
Będzie jak oryginał.
Tu się poszpachluje, <laughs> tam się coś pomaluje i Lambo gotowe.
Tanie auto, tanie auto.
Fajne i wyjazd do sprzedaży.
Tu mamy przekładnię kierowniczą. Wróciła ze sprawdzenia, bo tak, sprawdzaliśmy nią pod kątem luzów, pod kątem elektroniki.
I wszystko ok było, czy...
Mamy zaprzyjaźnioną firmę, która nam to zawsze sprawdza. Tak więc przy takim aucie nie ma co ryzykować, tylko lepiej to sprawdzić od razu.
Nie no, jak to jest wyciągnięte, to...
Wolno się tym nie jeździ.
Pewnie, że tak. Jak to jest wyciągnięte. To... A tu jest ten sam silnik, co w naszym Porsche GTS? Nie.
Nie. To znaczy tak, to jest też 4-litrowa jednostka, tylko jest zmieniony układ intercoolerów, dodatkowe chłodniczki wody są, no i z 450 koni masz tu 650.
To jest 650. To nie mamy do czego tego porównać.
650 koni.
Do tego nowego Purosangue, ale...
Ale jeszcze nie mamy.
A to się nazywa Purosangue?
<laughs> Nie wiem.
Jak się to...
Prosangue?
Purosangue. Ja wczoraj dałem relację, napisałem, że nowe Lambo wyszło, nie?
Prosangue.
Te, no właśnie, nie pamiętam tej nazwy.
Te nowe.
Te nowe Lambo. I Piotrek mi pisze, w jednej relacji <laughs> robisz 4 byki.
Patrz, jak przyjały, schacharzone mocno.
O kurde.
No. Tak więc 4 oponki trzeba będzie zakupić.
Kurde, szkoda, nie? Bo trzeba nowe.
No.
Dobra, a tak z tyłu, jak go podnosiliście, wszystko ok?
Z tyłu jest nieruszony. Mamy ściągnięte już lampy tylne, wysłane na przerobienie. Jeszcze troszeczkę rzeczy jest w bagażniku do przejrzenia. Od dołu ogólnie nieruszony.
To jest drugie, które mamy, trzecie teraz będziemy importować. Jest gościu z północy, który chce Lambo razem z naprawą.
No, zgadza się.
Może serwis Lambo? Może otworzymy jakiś włoski warsztat, a nie amerykański.
Nie, tylko nie Maserati. <laughs> Nie Maserati.
Czemu? To jest najlepsze auto.
Najgorsze auto ever. A będzie zaraz hejt się sypał.
Tam nikt nie lubi Maserati. Ja Maserati uwielbiam, fajna.
No.
A jeszcze.
Felga pójdzie do regeneracji, ponieważ nowa w serwisie około 24 tysięcy netto. Ale tu klient zdecydował się na regenerację. Przednią felga jest zakupiona nowa.
Czyli tą regenerujemy. No w sumie porysowana tylko, to nie ma co.
Tak, tak, tak. Wiesz, to jest porysowane, jest prosta osiowo, bo już nią sprawdzaliśmy, tak więc wystarczy nią wizualnie odświeżyć i będzie ok.
Jest prosta, no.
Szyba przednia jedyne 16 700.
16 koła chyba.
Netto też.
Netto.
Netto, no. Tak pi razy drzwi, jak można powiedzieć, to drzwi około 30, błotniki około 27, używane około 14 można kupić. Zawieszenie kompletne wychodzi w serwisie łącznie z amortyzatorem około 15-16 tysięcy, więc nie ma tragedii.
To siwe włosy wychodzą.
Kurde, no bo muszę z tobą pracować.
Tu już też chyba kończycie, nie?
Wiesz co, czekamy na przewody paliwowe, bo są od dołu zagięte.
Mhm.
Cholera wie, bo ono było dołem przeleciane, więc no, jest delikatnie zagięte, a może to wpływać potem na jakieś
No bo ona była w całości, no. Też się robi moda, mamy dużo zapytań na tą generację, to jest która?
997
997 i te stare, którym się kojarzy chyba tylko z Kalifornią, z tym takim dużym spoilerem.
spoilerem.
Dużo też zapytań też o Porsche. Zobaczymy, ile się będzie tego sprawdzało. Dobra, pokaż mi te felgi, które do Corvette przyszły.
No, chodź, tu już kończymy blacharsko, przód robić.
Piękne.
No, na przód 20, na tył 21 cali.
Piękne.
Oryginalnie były 19 i 20.
Zobacz pan, jakie felgi. I na nowej oponie. Ładnie wygląda.
No.
Masz tyle siły.
Kurwa, nie utrzymam tego.
<laughs>
Nie chciałem tylko przyłożyć.
Patrz, jak ładnie będzie.
Pięknie. Najpiękniejsze na wsi będą.
Tak. Dużo tego jeździ tu po wsi, no, więc ta będzie ładniejsza.
Dużo, dużo. Dużo czerwonych.
Więc jeszcze czerwony.
Dużo. Czasami żółta się trafi.
No,
Tu ile ci jeszcze zostało? To
wiesz co, ja myślę, do końca tygodnia mamy ukończoną blacharkę, potem zbieżność i na lakier, bo chcemy zobaczyć, czy wszystko w zawieszeniu jest ok.
na lakier i...
X7 fajnie uszkodzona, głównie <clears throat> dostał tył. Będziemy stawiać nowy pas i nową kieszeń.
No i wydech jest pogięty jeszcze.
<clears throat> Tak, wydech jest pogięty, a z przodu była zagięta maska i błotnik, którego <clears throat> ratujemy. No, tak więc czyste, fajne auto. A tam jest dużo innych trupów.
Jakich trupów?
I tu mamy X1, jeszcze jazda testowa i na myjnie i do wydania. Dużo robimy tych modeli F48, ci powiem.
O, Michał.
Bardzo popularne auto. Auto było przerobione na M-pakiet.
Ty wiesz, że jesteś gwiazdą internetu? A wiesz dlaczego? Gdzieś te po tym TikToku naszym te komentarze? Skąd ksywa Cofik? <laughs> Ale tam pisze, no faktycznie od nazwiska w życiu by na to nie wpadł, nie?
<laughs> Cofali drzwi.
Skąd ksywa Cofik? Jaki tu jest przebieg teraz? <laughs>
<laughs> Tu mamy dwa auta w tym tygodniu do wydania.
Te auta są do wydania. Ta Pacyfika
Tak, Pacyfika, BMK 335.
też ją pokazywaliśmy w odcinku. To jest ta zakupiona za 2900, za 2800 jakoś.
Zgadza się. Coś takiego. Tu lakierniczo-blacharsko nie robiliśmy nic, robiliśmy tylko całą, że tak powiem, mechanikę silnika, zawieszenia i innych rzeczy.
I zrobiona już.
A tu mamy piękną Pacyfikę <clears throat> z czarnymi, ładnymi dodatkami. Tu był przód uszkodzony, ale bardzo ładnie wyszło. Jutro pan odbiera, BMK też jutro pan odbiera, tak więc. Tutaj mamy Atlas Airline'a, którego kończymy składać. Wrócił wczoraj.
A trójka chciałeś powiedzieć?
Co? Wczoraj, który wrócił od elektryka. Mamy do złożenia znaczek, osłony, nadkola.
Widać, przy okazji widać radar, słuchajcie, tutaj za znaczkiem Volkswagena, taki duży znaczek Volkswagen, jest szklany, jest radar.
On jest szklany.
Jak pada, leci trochę śniegu, to od razu wychwytuje błędy. To jest jakiś chyba błąd konstrukcyjny.
Pokazuje błąd, że jest niewidoczny znaczek, coś ten deseń.
Tak, non-stop, non-stop wyskakuje komunikat później, nie wiem, nie pomyśleli w Volkswagenie, jak to robili.
Chciałem ci te...
To akurat trafi na sprzedaż w naszym salonie, to nie jest auto klienta. Chyba ostatni Atlas, już więcej nie mamy.
No, na razie nie, dopiero płyną.
Wszystkie się sprzedały.
No jest, widzisz, wykonany jakby ze szkła i dzięki temu przepuszcza te jakby fale.
A co z tym, bo to już też stoi jakiś czas.
Wiesz co, to przyjechało od nas z salonu, udało się sprzedać, bardzo fajny egzemplarz. Przyjechało na dorobienie drugiego kluczyka.
A, tu zrobiłem drugi kluczyk i sprzedajemy.
Tak, pan chciał do sprzedaży drugi kluczyk.
Fajna wersja 6.4 Scat Pack.
Bardzo fajne.
Chociaż wolę, już to 1000 razy powtarzam, jak jest white body. Ale są też osoby, też jest, też fajnie wygląda.
White body. Chociaż ci powiem, klasyka to jest fajna. No.
I to, co powtarzam każdemu, najlepszy silnik chyba w Challengerze to jest 6.4, bo tak, 3.6, fajny, mało pali, cichy, z napędem na 4, super auto, testowaliśmy go zresztą w górach.
6.4. Na co dzień super.
5.7, coś mu brakuje z dźwięk, 6.4 pali tyle samo co 5.7, a Hellcat jest za mocny.
Tyle samo co 5.7. No.
A już nasz to dwa razy.
6.4 jest takie idealne.
No, 6.4 mocowo, super się tym jedzie, to jest chyba najlepszy.
Odnośnie mocy, odnośnie spalania i odnośnie serwisu tak samo. Dużo lepsze według mnie serwis 6.4 niż 5.7.
Pewnie trwalszy silnik. Dobra, co jeszcze dojechało teraz w dostawie, bo mieliśmy parę dostaw w tym tygodniu.
Wiesz co, teraz
Ta BMK trójka
przyjechała BMK F30.
i to będzie u nas naprawiane?
Uszkodzona z przodu po lewej stronie. To jest auto... Wiesz co, jeszcze nie wiem, dopiero do pana dzwoniliśmy.
Ten Grand Cherokee.
Przyjechał Grand Cherokee, to jest od pana ze Szczecina, będą naprawiać, to już mamy potwierdzone.
Piękny.
Przyjechał Mercedes GLC, jeszcze nie robiliśmy wyceny, żeby był formacji.
GLC. W Formatiku, bardzo ważne, bo <laughs> żeby był 4MATIC, słuchajcie, bo tam jest cholernie dużo samochodów z napędem na tył.
No.
SUV-y w Stanach są traktowane jak nasze osobówki, auta miejskie i no, zdarza się, że klienci nam podsyłają jakieś oferty, a to są wersje z napędem na tył, tak jak albo napędem na przód, jak Volvo XC90, jak GL, nawet duży u nas niedostępny z napędem na tył, a tam to jest inna kierownica niż w naszym.
Na pewno na jedno właśnie. Na tył. A tam są. Tu już mamy poliftowe, 2021 rok.
To jest Polif, nie?
No, inna kierownica, jest większy ekran, jest licznik wirtualny. W środku wizualnie dużo się nie zmienił odnośnie foteli, jak i tunelu.
O, pająk z Ameryki. Ty może w Spidermana się zamienię. Tu mamy ciekawostkę, słuchajcie, samochód jest niedostępny jeszcze u nas. Nie wiem, czy w Polsce, czy w Europie w ogóle. Toyota GR86. Chociaż wejdźcie sobie do środka i zobaczcie, jak ona wygląda.
Możesz mówić.
Płatę nakładki to pokażemy zaraz.
<laughs> Te śruby.
Te śruby, kurwa, jaki Mad Max. Tak jak wspominałem, ten samochód nie jest dostępny w Polsce ani w Europie. W Europie chyba też nie, nie? Nie, jeszcze nie.
Nie, raczej nie.
Fajna konkurencja dla Subaru BRZ, dla jakiejś Miaty, dla czegoś takiego.
BRZ, tak. No to na tej samej płycie.
Pewnie idealne auto do driftingu, ale co kierowało konstruktorami, jak projektowali środek, nie wiem. To auto wygląda jak siedmioletnia Corolla, czy jakieś Avensis, czy coś takiego.
Albo Yari.
Kurczę, fotele fajne, jest Alcantara, ta pozycja jest no genialna w ogóle, to trzymanie tu w tych boczkach.
Trzymanie mu.
Świetne auto, już czuję, jak się nim lata fajnie, ale no to no mogli to jakoś poprawić.
Ale mamy przycisk track. Fajne auto, ale nie w środku. Zobaczymy, jak jeździ. Klient, nie wiem, u nas będzie naprawiał, czy sam? Nie wiadomo.
No, u nas będzie naprawiał.
A tu mamy Mad Max, znaczy fana Mad Maxa, zobaczcie. Nie no, tu przegląd przejdzie przecież. Nie, aż tak nie wystaje.
Delikatnie.
Ktoś chyba lubił piercing.
Takie auto z pazurem, auto z pazurem.
Albo BDSM. <laughs>
No. Tu fajny SL przyjechał, również w dostawie.
Fajny cały.
Tak naprawdę szybka robota blacharska, jak i lakiernicza.
No, przetarty, przetarty zderzak i brak jednego kierunkowskazu.
Kierunkowskazu.
Myśmy takie dwa sprzedawali u siebie. Dobry temat na handel, możemy komuś podpowiedzieć. Bardzo dużo osób dzwoni za nimi. I niekoniecznie szukają klienci wersji z Europy, może być ze Stanów. Tylko nie mogą być skóry popękane, ten środek musi być zadbany i silnik musi fajnie chodzić.
Musi być ładny. No i przebieg robi swoje, nie?
Blacharsko są osoby,
To chyba z Kalifornii przyjechało.
które sobie same naprawią, więc ważne, żeby takie auta stare były dobre mechanicznie.
Mi się bardzo podoba, jak kiedyś odręcznie były na lakierze malowane te paski, bo to nie jest naklejka, to masz normalnie malowany pasek w fabryce przez pana ręcznie. Taka ciekawostka, poważnie. Teraz już tego w ogóle nie robią.
I tak robili.
Nawet tu widać, że ta linia nie idzie idealnie, tylko ona jest delikatna, pofalowana, ale zróbcie takie coś od ręki.
Że coś z nim potrzepało, tu chyba pił. Ze starej motoryzacji w nowy świat, czyli elektryczne Mini.
Na nową motoryzację.
Te Mini ma 650 koni.
Jak jedziesz z górki.
No, był żart.
<laughs>
<laughs> Fajne, fajne elektryczne Mini.
Bardzo fajne.
Trochę syfu w środku.
Auto z 2022 roku będzie w przeznaczeniu do jazdy miejskiej.
Praktycznie nowe. Fajnie, opiera się o tą szybę.
Test wytrzymałości.
Pani sprzedała u nas Audi A6 i kupiła sobie elektryczne.
I kupiła za to Mini Coopera.
Ty to tak działa?
Ale trzeba tam nacisnąć.
Słuchajcie, ja lecę na salon, Bartek wraca do roboty. A gdyby ktoś miał w planach się żenić, wychodzić za mąż, brać ślub, będę woził w takim cylindrze, a ty będziesz chodził za mną z takim ręczniczkiem i
Od kwietnia Bartek będzie woził. <laughs> Ręczniczkiem.
gdyby coś chciał, piszcie, dzwońcie. Ale ten klient, który to kupił,
A to jest klient stricte na serwis jeszcze trzeba zrobić i...
no ale on coś wspominał, że chce chyba to gdzieś wynajmować, tak? Jeździć po weselach?
Tak, bo pan chyba będzie jeździł po ślubach, ale chciałby to u nas przeserwisować, no bo mało kto będzie takie długie auto serwisował, bo ciężko.
No, nie ma podnośników.
No, dzięki.
Dobra, ja lecę, nara. W poprzednim odcinku z Grzegorzem zapowiedzieliśmy konkurs, gdzie do wygrania są 3 karty paliwowe, każda o wartości 100 zł i voucher na przejażdżkę z Grzegorzem. Voucheru nie mamy, ale mam kartkę, długopis, więc tworzę W, O, U. Autentycznie to trafi też do klienta. Tu narysujemy, że jest poślizg, czyli mamy do wygrania 3 karty paliwowe i voucher na przejażdżkę z Grzegorzem.
Teraz robimy losowanie na naszej super maszynie. Losowanie na naszym, nie wiem jak to <laughs> nazwać, co to jest.
Generator zwycięzcy.
Generator zwycięzcy, okej, dajemy link. Mamy 156 komentarzy, wiem, że mają być 1000 zapowiedzianych, natomiast to powiedział Grzegorz, gdzieś tam w tle mnie słychać. Jak powiedziemy, że może być 100, ten kanał jeszcze nie jest tak duży, ale mam nadzieję, że zbudujemy go. Zbudujemy te zasięgi, ale myślę, że 156 komentarzy to i tak nie jest źle. Przechodzimy teraz do losowania. Kopiujemy sobie link z YouTube, wrzucamy do naszej, jak to powiedział Łukasz, maszyny?
Generator zwycięzcy.
<laughs> Generator zwycięzcy. Ok, daliśmy link. 2 plus 3, 5. A u Ciebie 5. Dajemy 5. Get YouTube Comments. Mamy 156 komentarzy. Spośród tych będziemy losować 3 karty paliwowe i voucher na przejażdżkę Camaro. Corvette, przepraszam. Nie ma tu, to nie wygląda. Dobra, może zostawimy ten voucher. Natomiast Grzegorz zapowiedział w odcinku, że jak będzie 1000 komentarzy, ja powiedziałem, że oczywiście ze 100 komentarzy, bo 1000 się nie spodziewałem, mamy 156, to i tak dobry wynik jak na tak mały kanał, bo mamy teraz około 12,5 tysiąca subskrybentów. Mam nadzieję, że zbudujemy, czy będziemy budować ten kanał i on będzie coraz większy, więc też będzie więcej konkursów, więcej do wygrania, a może w przyszłości będzie można wygrać coś o dużo, dużo większej wartości. Mamy taki mały plan. Może to być samochód, może łódka, może helikopter. <laughs> Zobaczymy. Natomiast rozpoczynamy teraz losowanie. Dajemy start. O, właśnie coś klikło. Wyłączymy reklamę. Maciej Strzelecki, Corvette C7. Dokładnie to było wymagane, aby uczestniczyć w tym konkursie. Maciej Strzelecki napisał Corvette C7, został wylosowany. Maćku, mam nadzieję, że się tak nazywasz, bo to czasami <laughs> różnie są podpisani. Natomiast przyjmiemy, że Maćku, wygrałeś pierwszą z kart paliwowych na stację BP o wartości 100 zł. Napisz proszę do nas na Instagramie, czy też po prostu na maila na kontakt@amerykacars i my Ci ją prześlemy pocztą, albo zapraszamy w ogóle Was wszystkich do odbioru osobistego. Fajnie by było Was poznać, może byście uczestniczyli w jakimś odcinku, albo zrobimy jakąś ciekawą relację. Tak czy inaczej możemy też wysłać, bo rozumiem, że nie wszyscy nas oglądają ze Śląska czy z Małopolski i mają do nas parę kilometrów. Dobra, teraz losujemy kolejną osobę. 7 plus 3. Wpisujemy 10. Get YouTube Comments. Start. I kolejną osobą to Wędkarski Wymiatacz. Już kiedyś pan od wędkarstwa u nas wygrał. Bardzo dużo tych Wędkarzy nas ogląda. Pan też zostawił, no z małą pomyłką, Corvette C7, natomiast mi też się zdarza ostatnia pomyłka, chyba potem w odcinku dzisiaj będzie, nie? O tym moim przejęzyczeniu i Aventador i ten nowy, do teraz nie wiem jak się nazywa, nowe Lamborghini. Walnąłem dwa byki, więc wędkarski wymiatacz do Ciebie ląduje kolejna karta paliwowa o wartości 100 zł na BP. Dobra, kolejna osoba będzie teraz losowana, 6 plus 4, znowu 10, tylko żeby znowu nie wygrał pan wędkarz. Get YouTube Comments, ok, i start. Kto teraz wygra? Darek Michalski. Darek Michalski, jesteś trzecią osobą, do której ląduje karta paliwowa o wartości 100 zł. Również pan Darek Michalski dał komentarz Corvette C7. Bardzo poprawnie, bardzo dobrze. Wygrywa pan kartę. Zapraszam oczywiście te trzy osoby do nas. Jeśli nie, to tak jak mówiłem, możemy to też przesłać pocztą czy mailem. <laughs> Możemy wysłać mailem? Mailem wyślemy. No i teraz najbardziej wyczekiwana nagroda, czyli przejażdżka z Grzegorzem Korwetą C7. A może trochę to stuningujemy i C8? Zobaczymy, jak dojedzie. Zobaczymy. Voucher mamy. Profesjonalny voucher z kodem kreskowym i z autografem, tak żeby tego nikt nie podrobił. <laughs> Mamy voucher. 6 plus 7. 6 plus 7, 13. Też tak mi wyszło. 13. Get YouTube. Get YouTube Comments. I losujemy szczęśliwca, który przejedzie się korwetą C7 bez dachu z Grzegorzem. Start. I kto wygra? Szymon Mateja. Szymon Mateja, wygrałeś voucher na przejażdżkę z korwetą C7 również. Napisz do nas maila. Możesz też napisać do Grzegorza, powiedzieć, że wygrałeś. Możemy tu trochę że tak powiem, pod pikanterii dodać na naszym super tajnym torze może być ta przejażdżka. Natomiast ja gratuluję wszystkim zwycięzcom. Tak jak mówiłem, konkursów będzie znacznie więcej. Dajcie znać w komentarzach, jakie byście chcieli, jakie ciekawe nagrody, albo czy chcielibyście też się przejechać innymi samochodami. Ja za dzisiaj bardzo dziękuję i do zobaczenia. Oczywiście nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału. Cześć!